Siemano widzowie, z tej strony Kaczka jeden trzy siedem, a dzisiaj widzowie będzie, będzie show. Robię, wracam do puf. Będę robił, na tym odcinku będę robił największy puf. A wbiję sobie normalnie dwadzieścia pięć koła. O demony. Ja to dołączajcie do crew Sigmy Tomka. Parę osób dołączyło. Jasne. To w tym jest złego w historii. Czemu ja mam? Dobra, widzowie, patrzcie, to to Lola nie będzie chciała dojeżdżać. Więc ja nie pozwolę. Nie no. Nie, bo nie wolno się sojuszować. Co to jest za typek? Sojusze są nielegalne, można dostać bana. Tak nigdy się nie dostanie pewnie. Ale ja już raz dostałem bana w dwa tysiące dziewiętnastym roku i potem w dwa tysiące dwudziestym drugim i teraz w dwa tysiące dwudziestym trzecim i gram już rok. No i teraz, to te, po prostu teraz, teraz się już nie sojuszuję. Od czasu do czasu to by mogę sobie jakiś sojusz zrobić. O, o kurde, o kurde, nie pomyślałem. Dawaj, szybko. To proszę, dobijemy siedem subów albo dziesięć. Ja by chciałem te dziesięć, o, wiedziałem. Wiedziałem. To są jakieś noby. Fistaszek, pozdrawiam. Ostatnio mnie kok Devat Max zaprosił tutaj. U i ty. Aha, bo on odszedł z Brawl Stars.
Widzowie, dobijamy dwadzieścia pięć koło, z wami to robię. Z wami. Z wami to robię. Z wami to dobijam te dwadzieścia pięć koło. Widzowie, pierwszy taki będzie długi film. Może dziewięćdziesięciominutowy, zależy, kiedy dobiję, ale nie będzie godzinowy. To by była przesada. Bo wczoraj ja śpię ogólnie pięć sześć godzin i wstaję. No i potem zaczynam grać. Ale jak wiecie, ja przegrywam. Kto chce zostać mój, bo y, kto chce mi po tak będzie mówił, że pomogą mi wbijać rangi albo pucharki, to, to napiszcie idy, a ja dodam. A ja dodam, no i będziemy grali se. Albo ja... Nie. Nie. O ile jeden kiedyś wczoraj go przegoniłem. A tak się teraz. I teraz taki pół robi. Dziękuję za pięć, za sześć subskrybentów. No i dobra, widzowie, już film trwa pięć minut. Zaraz będzie trwał. No sobie sekunda. Ja nie mogę mieć spokoju o tym zadymiarzu. Widzicie, pięć minut trwa film. O nie, tylko nie Kenji. Bro. Kenji jest Bruce. Bo ja tego nie lubię. Dobra, widzę. Jest. Ja, pro, ja bardziej chcę dobić tylko, tylko.